Era Mroku. To drugi zbiór opowiadań w ramach Herezji Horusa. No.
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
To drugi zbiór opowiadań i jest zbiorem gorszym niż pierwszy zaprezentowany na łamach tego kanału. Ale rzeczona gorszość nie jest efektem warsztatu autorów, a raczej jest problemem strukturalnym całego zbioru.
What you talking about, Willis?
Gdyż jeśli starałbym się scharakteryzować pierwszy zbiór opowiadań, byłoby to coś w rodzaju, iż żałuję, bardzo żałuję, że wszystkie opowiadania zawarte w pierwszym zbiorze nie urosły do miana pełnoprawnej książki, bo zawierały w sobie niezwykle ciekawe zdarzenia, które aż krzyczały o to, by móc się rozprzestrzenić na zdecydowanie większą ilość stronic książkowych i by zaznaczyć swoją indywidualność. Tego samego, stety lub nie, nie jestem w stanie powiedzieć o Erze Mroku. A nie mogę tego powiedzieć pewnie tak naprawdę z dwóch powodów. Po pierwsze, znalazły się tutaj opowiadania, które są zapchaj dziurą. Jedno odnoszące się do Legionu Alfa, który to opowiadanie mnie znudziło. I jestem w stanie zrozumieć intencję, która stała za tą próbą literacką, ale było to nudne. Było to nudne i przesadnie nic nie wnosiło ani do uniwersum, ani jako indywidualne opowiadanie, ani jako próba scharakteryzowania konkretnego indywiduum, starając się nie spoilować. Na drugiej szali spektrum są opowiadania z kolei, które są niezwykle ciekawe. Czyli Era Mroku rozbudziła mój apetyt pierwszym opowiadaniem, gdyż jest to opowiadanie, które daje nam kontekst tworzenia Codex Astartes. I myśl tam zawarta jest mega, która potem przewija się nie tylko w innych tytułach, ale również w grach, czyli Żelazne przywiązanie do zasad zawartych w kodeksie kontra aspekt ludzki i doza elastyczności w jego aplikowaniu. I było to mega. Jest też opowiadanie, które przedstawia niemal zaszlachtowanie jednego prymarchy przez Angrona i włożenie swoich paluszków w maszyny znowu przez Legion Alpha, umożliwiając temuż ściganemu prymarsze ucieczkę. Znowu mega ciekawe, mega wciągające.
But wait! There's more!
To, czego zabrakło, to krzyku, by choćby te opowiadania rozrosły się rozmiarami do książki. Dlaczego owego krzyku nie ma? Dlatego, że te opowiadania, dając ciekawą historię, dając odpowiedni kontekst, mają za bardzo gdzie się rozrosnąć. Są opowiadaniami zamkniętymi. I tutaj jest właśnie ten problem strukturalny. Albo mamy opowiadania, które są krótkie. Jest tutaj opowiadanie, które bez mała ma chyba 5 stron. Oceńcie to sami. Więc albo mamy opowiadania, które są nudne, są zapchajdziurą, lub opowiadania, które dają odpowiedni kontekst lorowy, są niezwykle wartościowe odnośnie przeczytania ich, ale jednocześnie stworzą bardzo hermetyczną całość, która nie rozrasta się nie może rozrosnąć się do szerszych rozmiarów. Nie mamy ssania, żeby tego opowiadania było więcej. Czy to źle, czy dobrze? Pytanie pozostaje otwarte.
No shit, Sherlock.
Niezaprzeczalną wartością jednak tego zbioru opowiadań jest to, że w tych opowiastkach, opowieściach, historiach, które mają odpowiedni kontekst, wnoszą sporą wartość lorową, a także świadomość, nazwijmy to historyczną zdarzeń w ramach herezji Horusa, jest to bardzo wartościowe dla wiedzy kogoś, kto jest zaaferowany uniwersum, czyli kimś takim jak ja. Opowiadanie potrafi wrzucić odpowiednią ilość smacznych kamyczków, okruszków, tak by swoją ogólną wartość wycezować właśnie na tym, na wartości Na wartości poznania kontekstu zdarzeń lorowych, historycznych, wydarzeń, które troszeczkę giną w białym szumie większych zdarzeń, ale odgrywają swoją niezwykłą rolę. Jest to mega ciekawe i wartościowe.
Of course!
Jednakowoż jest to też drugi zbiór opowiadań, więc nie możemy uciec od porównań, które już tutaj padły. Więc jeśli na szali mamy położyć pierwszy zbiór i na drugiej szali położyć drugi zbiór, no to niestety wyrok będzie bezwzględny.
Fuck.
Mogę jednak powiedzieć, że Era Mroku całościowo broni się na tyle, by mógł powiedzieć, że tak, Era Mroku powinna znaleźć się na waszych półkach, jeśli Herezja Horusa jako zbiór książkowy jest w zakresie waszych zainteresowań. Na pewno jest tak ze mną. Jest to pozycja, która jako całość potrafi przedstawić szarzyznę, niepewność okresu trwania herezji Horusa, a w zasadzie jej pierwszych akordów, jak to wpływa na postrzeganie tego przez obywateli Imperium, przez poszczególne legiony Astrate, zarówno heretyckich, jak i lojalistów. Dużo tutaj smaczków, które podnoszą wartość całego doświadczenia czytelniczego i bronią Erę Mroku jako pozycji wartej dostrzeżenia.
Stop it. Get some help.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.